Zygmunt Miłoszewski, Hydropolis, tom pierwszy wydawnictwa WAB. Jest to tom pierwszy nowej trylogii, której akcja dzieje się w podwodnym świecie, w Hydropolis właśnie. Bohaterem jest 11-letni Leonard, zwany Elkiem, który zamieszkuje Hydropolis. Właśnie tutaj się wychował, tutaj dorasta, tutaj wiedzie życie takie jak każdy inny mieszkaniec podwodnych kolonii. W Hydropolis obowiązuje uniwersalna zasada bezpieczeństwa i tak długo jak te zasady są przestrzegane, tak długo mieszkańcy są wolni. Ale gdy tylko zaczną łamać zasady, grozi im za to nawet śmierć. Elek ma dwie mamy. Możemy przeczytać, że są tutaj trzy modele rodziny. Są dwie mamy, dwóch ojców, albo model stadny, gdzie jest kilkoro mężów i kilka żon. I Elek chciałby właśnie do takiego modelu najbardziej należeć, ale ma dwie mamy, które tak samo marudzą, na przykład o bałagan w pokoju. Życie Elka, jak i jego przyjaciół toczy się tak jak każdego nastolatka. Uczą się, bawią, chodzą do szkoły, przyjaźnią się ze sobą, spotykają się, ale wszystko się zmienia, kiedy pojawi się jego siostra Alicja. Alicja przekazała Elkowi wiadomość, że wszystko, co tutaj jest, jest kłamstwem i że chłopiec musi uciekać. Chłopiec postanowił dowiedzieć się, co jest prawdą i uciec z Hydropolis. Powiem Wam, że to jest tak wciągająca, niezwykła przygoda. Nie oderwiecie się od czytania, dopóki nie przeczytacie całej książki, a i na końcu pojawia się jakiś taki smutek, że w takim momencie to się kończy. My nie możemy się doczekać części drugiej, z niecierpliwością na nią czekamy, bo jest to świetna, przygodowa, fantastyczna historia, nie tylko dla nastolatków, bo jestem przekonana, że starsi czytelnicy będą się równie doskonale przy lekturze książki bawić. A więcej o pierwszym tomie Hydropolis na blogu, w opisie do filmu jest link.